A. Ciemne bloki, cienia graffiti na ścianach. Chłód betonu w nocy, księżyc w zakamarkach. Płyty krzywe, marzenia po kątach, gubione, jakby los w tych murach był dawno już zamurowany. Rymy się plączą jak kable na podwórkach. Głos osiedla, echo w klatkach, betonowych dziurach. Życie tu szorstkie jak asfalt pod stopami. Każdy krok to walka z demonami. To mój świat, mój rytm, mój dźwięk. Wszystko w duszy gra, choć czasem pęka tlen. Mój świat w głosach, krzykach, szeptach. Prawda leży tu między wersami w tekstach. Zakręty w głowie jak labirynt w snach. A, słowa na kartce jak ogień w pustych dniach. Pęknięcia w chodniku, tam wrosły korzenie. Każda rysa na duszy ma swoje znaczenie. Zimne dłonie, dym papierosów w powietrzu. Kropel deszczu jak perkusja w tej przestrzeni bez końca. Przeszłość ściga jak cień za plecami, ale przyszłość woła za zamkniętymi drzwiami. To mój świat, mój rytm, mój dźwięk. Wszystko w duszy gra, choć czasem pęka tlen. Mój świat w głosach, krzykach, szeptach. Prawda leży tu między wersami w tekstach. Mój świat, mój rytm, mój dźwięk. Wszystko w duszy gra, choć czasem pęka tlen. Mój świat w głosach, krzykach, szeptach. Prawda leży tu między wersami w tekstach. Prawda leży tu między wersami w tekstach.